Kochani, dzisiaj chcę Wam zaproponować jeszcze napój z zielonej pietruszki. Sama go jeszcze nie piłam, będę wypróbowywać, ale na pewno jest, słuchajcie, w stu procentach zdrowy. Zobaczcie, co do niego idzie. Półtorej cytryny, osiem do dziesięć gałązek natki pietruszki, kostka lodu, cukier i woda mineralna niegazowana. Ja oczywiście zamiast cukru dodam sobie miód z kwiatów czarnego bzu, który robiłam sobie na wiosnę. Także kto już z Was ma Thermomixa, w tym roku będzie sobie mógł taki miodek przyrządzić. Naciskam sobie rozpocznij gotowanie i wrzucam, słuchajcie, te półtorej cytryny. Oczywiście obrana bez białych błonek, żeby nie było czuć goryczki. Dorzucam sobie moją pietruszkę. Naciskam dalej. Lubijam, bo nie mamy tutaj upałów, więc nie jest tutaj niezbędny. Dodaję pięćdziesiąt gramów tego mojego miodu. Jest. Mam już miód dodany i teraz zakładam przykrywkę z miarką. Naciskam dalej. Minuta, obroty dziesięć, zblenduje mi się cytryna z pietruszką. Już mi się tutaj to zmiksowało, naciskam dalej. I teraz dola-, oczywiście musimy wytarować wagę, czyli naciskamy tutaj, żeby pojawiło się zero. I dodaję osiemset gramów wody. Jest woda, naciskam dalej. Znowu zakładam sobie przykrywkę z miarką. dziesięć sekund, obroty trzy. Wymieszamy i mamy gotowy, słuchajcie, pyszny napój. Wiemy, z czego jest zrobiony, nie ma żadnej chemii, żadnych konserwantów ani nic. Świeżutki i na pewno pyszny. Zaraz sobie tutaj spróbuję. I mamy. Powiedzcie mi, czy wy też robicie sami napoje, czy raczej kupujecie w sklepie? Dajcie mi tutaj znać. Piękny kolor, słuchajcie. Próbujemy.
Jakoś lepiej mi się tak, bo tak, bo
Rewelacja.